Dzień dobry, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. W związku z po <laughs> moich doświadczeniach sobotnich, gdzie mi zhakowano konto, to zastanawiałam się nad temat lekcji i nad temat karmy, nie? Naturalnie, czy to była karma, czy to tak się miało zadziać, czy o co tam chodzi. Coś mi tutaj nie pasuje. Znaczy generalnie jestem podłamana. Czy po prostu błąd człowieczy mój, bo rzeczywiście miałam słabe hasło, już teraz YouTube jest bardzo zabezpieczony. No zobaczymy, jak to się tam ułoży. Trochę mnie to rozwaliło. Myślałam, że to się zdarza tylko na filmach. Otóż nie. Ale wracając do karmy. I pomyślałam sobie, że pokażę Wam, jak e, ja sprawdzam, e, czy związek jest karmiczny i zrobię dla Was tako, taki rozkład tutaj. E, czy pod tytułem, czy ta relacja to była relacja karmiczna. Zobaczymy, jak tarot się wypowie w tej przestrzeni ogólnej i co nam się tutaj pokaże. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, komentowania, bo to powoduje, że nie ginę w czeluściach internetowych. No dobrze, zobaczmy. Pomyśl sobie o tej relacji, czy ona jeszcze, czasami ona jeszcze może trwać. Albo o byłej relacji, o takiej relacji, gdzie czujesz, że może mieć to y, związek z karmą, bo y, w trzech słowach, jak to wyjaśnić. Związek kar- karmiczny jest taki, że spotykasz kogoś i czujesz się od razu tak, jakbyś go znał dwieście lat. Jest ogromne przyciąganie, jest i nienawiść i to bardzo oczywiście upraszczając, i nienawiść, i miłość, i e, rozstania, i powroty, i tak dalej, i tak dalej. I czy to była karma, czy nie? Spójrzmy, co energetycznie Was połączyło, co to było? Sama jestem ciekawa. Siła. Jaki rodzaj był tej miłości? Bo tych rodzajów miłości mamy przynajmniej kilka. Jaki to był rodzaj? O, już się pokazała karma w szóstce kielichów. To było... Dobra. Tak, już od razu mówię. Czego miałeś, czy miałaś doświadczyć w tej relacji? Jaka lekcja tam miała z tego? Dla duszy, pamiętajcie. Dusza sobie wybiera bez względu na to, co my na ten temat sądzimy. Czego miała, jaka to miała być lekcja? Królowej kielichów. Mm. Czy to jest kontynuacja? No to to już wyszło, ale zobaczmy. Czy to jest kontynuacja z poprzedniego wcielenia, niezałatwienia jakichś spraw? Piątka buław. Jaki ta, jaka, jaki ta relacja miała wpływ na przepracowanie karmy, na odrobianie tej karmy?
Dziewiątka buław, ja cię. No i czy ta lekcja została odrobiona, czy zostanie odrobiona w tym wcieleniu? Paź buław. <laughs> Ciekawe. Pokazała się nam karta, która jakby książkowo w tarocie jest określana jako karma, więc mogę powiedzieć, że, i tu mamy króla kielichów, że tak, to był związek karmiczny. I e, co was połączy, połączyło? No tu jest silna więź. I teraz będę mówiła, jeżeli ci się nie będzie podobało, to po prostu wyłącz. Ale, <laughs> albo uznasz, że jestem wariatką. Będę mówiła o sprawach naprawdę duchowych. I po-, połączyła was wielka, wielka moc, ale taka, żeby z poprzedniego wcielenia temat kończyć, coś jest niezałatwione. I co to jest niezałatwione? To jest miłość, jakiś rodzaj miłości. I tutaj ja widzę raczej miłość dziecka do rodzica, która teraz może się przejawiać w twoim, w twojej relacji. Bo nie wiem, czy wiecie, że mamy tak zwaną rodzinę dusz. I te rodziny dusz się ciągle spotykają w różnych konfiguracjach w poszczególnych wcieleniach. Raz są twoim ojcem, raz są twoim ma- twoją matką, raz są twoim bratem, raz siostrą, raz partnerem. I w tych różnych konfiguracjach się tak, dopóki ta lekcja nauczenia się miłości, bo dusza chce doświadczyć każdego rodzaju miłości, nawet miłości bardzo, bardzo trudnej. Mam nadzieję, że zrozumieliście. I tutaj może się pokazywać, że jest to rodzaj jakiejś miłości rodzica do dziecka, może w ten sposób, i dziecka do rodzica. I e, ta sprawa się jakiś czas ciągnie, czy to połączenie, tu jest ta siła, żeby w końcu ten temat załatwić. Załatwić, mi ładnie powiedziane, żeby zrozumieć, żeby się to wypełniło właśnie ta karma, żeby, żeby to było mm, uporządkowane, żeby ta dusza powiedziała, aha, to teraz już wiem, jak to jest. Nie być na przykład dzieckiem, które nie, ko- nie jest kochane. To teraz doświadczasz mężczyzny, który cię nie kocha, albo kobiety, która cię nie kocha, albo byłeś niewidziany jako dziecko i doświadczasz, doświadczasz teraz mężczyzny, który cię nie widzi, albo kobiety, która cię lekceważy.
To są tego rodzaju energetyczne zależności. I ja już tu mocno weszłam w świat duchowy, bo są takie osoby, które przychodzą do mnie i bardzo ich to interesuje. Jak to wyglądało, dlaczego ktoś taki pojawił się w Twoim życiu i czy to miało właśnie związek z karmą. I ten związek, o którym myślisz, jest karta karmiczna. Pokazało się to, że jest to jeszcze przeciągnięte. To w poprzednim wcieleniu nie było do, domknięte, nie pojawiła się karta y, świata, nie, nie jest domknięte, więc dlatego masz takie, a nie inne doświadczenia w obecnym wcieleniu. Jaka to była lekcja? Hmm. Bezwarunkowej miłości. No. Dusza kocha bezwarunkowo. Znaczy, tu byś, bo, bo ja nie chcę wchodzić jakoś tak głęboko, bo to nie jest miejsce, czas i temat. Temat może tak, ale to trzeba by zrobić pięciogodzinny wykład na temat, co to jest dusza, czy ona czuje, czy nie czuje, więc pozwólcie, że będę mówiła dosyć w sposób uproszczony. Ta relacja, którą miałaś, albo jeszcze ona jest, macie nauczyć bezwarunkowej miłości. Ale teraz jest pytanie bezwarunkowej miłości do tej osoby, czy tu jest bezwarunkowej miłości do siebie, do zaufania swojemu sercu, do zaufania swoim wyborom, do zaufania do tego, że masz prawo kochać tą osobę pomimo wszystko. I nawet mieć inną relację, inny związek, inną rodzinę, a tamta osoba jest taką osobą numer jeden w twoim życiu po to, żebyś doświadczyła czy doświadczył, co to znaczy kogoś kochać. Tak, o tak, bo ta potrzeba doświadczenia w karcie mocy jest, była ogromna. I dusza powiedziała, dobra, biorę to. Doświadczenie takie naprawdę prawie, że jak z Harlekina, jak z wielkich romansów miłości. Yy, <laughs> I, I to się ciągnie jeszcze. Tam w poprzednim wcieleniu to nie było załatwione, znaczy, no ciągle mi idzie to słowo załatwione. To nie było domknięte, to, ta lekcja nie została jeszcze odrobiona. W związku z tym jeszcze teraz masz rikoszet tego, co to znaczy kochać bezwarunkowo. Kochać pomimo wszelkich przeszkód. Nawet kochać nie będąc kochanym. To cię ma nauczyć ta relacja.
Tu się pokazuje bardziej taki związek, w którym to ty jest, byłeś czy jesteś bardzo zaangażowany i myślisz, że to, to był ten jedyny albo ta jedyna i teraz nie naśmiewam się z tego, tylko masz takie przekonanie, że to było przeznaczenie, że to było coś naprawdę wyjątkowego, to żebyś wiedział, jak się kocha kogoś właśnie pomimo wszystkiego, bez względu na wszystko, czy to drań, czy to ktoś jest okropny, czy, czy cię zostawił, czy cię zdradził, czy, czy jak sobie to życie potem, po tym związku urządziłeś, czy urządziłaś. To jest bez znaczenia. Tu chodzi o to, czy ty masz, żebyś miała świadomość, że to było, że to był związek karmiczny, który mm, lekcja do odrobienia bezwarunkowej miłości, tej miłości do siebie, ale też to, że na, na miłość nie mamy wpływu, że nie można miłości zaplanować, że jak nas dopadnie, to potem przykład Wokulski. Znamy lalkę? Ja jestem wielką fanką lalkę, lalki, znam na pamięć. I podkochiwałam się w Wokulskim. Um, on, czy on yy, Izabelę Łęcką kochał bezwarunkowo? Nie wiem. Natomiast nas z pewnością ją kochał. On miał pierdolca na jej punkcie. No. To zobacz, gdzie byłeś w takiej sytuacji, ile razy wybaczałeś, ile razy po- pozwalałeś wrócić, ile razy machnąłeś ręką, ile razy może już minęło jakiś czas, a dalej tęsknisz. A dalej właściwie masz poczucie, że gdyby ta osoba stanęła w drzwiach i powiedziała pozwól mi wrócić, to pomimo, że na głowę mówisz, w życiu już nie ma mowy żadnych powrotów, to tak jakbyś była szczera czy szczery ze sobą, to w głębi serca byś się ucieszył. No. To jest takie kochanie, nawet tu się pokazało, kochanie kogoś, kogo, kto już może jest nieobecny w naszym życiu. Nawet jeżeli, i może też tak być, jeżeli, jeśli ta osoba zmarła, czyli odeszła z tego e, świata, to, to też macie nauczyć tego, że, że to była miłość, to przekonanie. E, czy to jest kontynuacja? Tak, to jest zdecydowanie kontynuacja z poprzedniego wcielenia, nie mam wątpliwości tutaj. I co było, e, dlaczego kontynuujecie? To jest Kontynuacja pod tytułem, że w poprzednim wcieleniu nie wszystko zostało powiedziane. powiedziane. Tu mogło być tak, że... No ciekawa jestem, jakby zostanie odebrany to ten, ten przekaz mój. Mogłeś zginąć z ręki tej osoby w poprzednim wcieleniu, mogłeś zginąć w wypadku, ale ktoś cię mógł zadźgać nożem. To mogła być niedokończona sprawa poprzez gwałtowne odejście z tego świata. W związku z tym, co było nie, niedokończone, to dusza postanawia dokończyć to w tym momencie. I masz tą osobę z poprzedniego wcielenia i, yy, i dlatego może to być bardzo trudny, trudna relacja, w której komunikacja jest trudna, w której jest dużo awantur, jest bardzo dynamicznie, albo było. Było, było, była walka ze sobą, było niezrozumienie, a i gwałtowne też przyciąganie, bo mamy końcowy rozkład, są same buławy, czyli musiała być poruszona energia po to, żeby, no żeby karma naprawdę chce się domknąć. To my ludzie powodujemy, że nie chcemy tego robić. Bo się to okazuje zbyt trudne dla nas, zbyt bolesne, zbyt nie takie. No, niesamowity jest tarot. Jaki ta relacja miała wpływ na przepracowanie tej karmy? Otóż, żebyś, żeby two-, żebyś stał się silniejszy. Żebyś wiedział, że bez tej osoby sobie poradzisz, że będziesz żyć dalej, że nie, że nie umrzesz z miłości, że ci serce nie pęknie. Osobiście yy, jestem, jak wiecie, muzykiem i uważam, że Maria Callas, jej serce pękło z miłości. Ona umarła na zawał serca w wieku pięćdziesięciu chyba sześciu czy czterech lat i jej umarło, jej pękło serce z miłości. Nie wytrzymało tego. A tu jest u ciebie, że twoje serce nie pęknie z miłości. Twoje, to jest wszystko, ten związek może bardzo trudny, może bardzo tragiczny, może na przykład właśnie ktoś, kto po prostu zmarł, albo ktoś, kto cię źle potraktował, a ty yy, no, kochałeś, kochałaś. A to się rzadko kiedy, moi drodzy, związki karmiczne kończą się happy endem. One nie po to tutaj są. One są po to, żeby dokończyć sprawę z poprzednich rzeczy. Żeby to domknąć w końcu, żeby już się nie odradzać jako kolejna żona, kolejne dziecko, czy tam Rozumiecie? I żeby tu jest taka e, umocnienie tej twojej duszy, że ona, aha, dobra, to ja już to przerobiłam, to przerobiłam. Ja oczywiście to upraszczam, bo tak naprawdę y, to jest szczytywanie tylko i wyłącznie z pola. No, nie wiemy. Możesz mi tylko zaufać, że wiem, o czym mówię, że pod tym względem mam doświadczenie. Tarotowe zwłaszcza. Więc tutaj miała cię, czy miała, ma wpływ na przepracowanie? Tak, po twojej stronie. Nigdy nie odrobimy też lekcji, które ma do przepracowania ta druga, nasz, nasz partner, nasza partnerka. To nie jest nasza rola. Naszą rolą jest do odrobienia swojego, wyplewienia chwastów ze swojego ogródka i zajęcia się swoją yy, karmą. I tu jest taka yy, podarowanie im tak trudnych sytuacji związkowych, relacyjnych, żeby, to jest takie wypróbowanie, jak to powiedzieć, próba sił, nie wiem, takie próbowanie, ile jeszcze wytrzymasz. No bo czego macie nauczyć? Bezwarunkowej miłości. <clears throat> A miłość taka nie stawia warunków, nie ma oczekiwań. Jest oczekiwaniem bez oczekiwań. Długo tego nie mogłam zrozumieć. Jak będziecie chcieli, to wam kiedyś zrobię film na ten temat. Ale może komuś się przyda. Przy... <laughs> Bo ja, prawdę mówiąc, nie, nie robiłam filmików, bo się kompletnie załamałam. Znaczy nie, kompletnie nie, ale trochę popłakiwałam i, i trochę byłam... <clears throat> Dalej jestem, no nie jestem zadowolona, ale już nie mam tego rozżalenia. No i, i zaczęłam właśnie sobie myśleć o karmie. I pomyślałam sobie, że ktoś mnie kiedyś już prosił też na czytaniach prywatnych, prosicie, żeby spojrzeć w relacje i wtedy też to wychodzi, czy to jest związek karmiczny, czy po prostu niekarmiczny, bo to naprawdę da się to sczytać. Więc to budowanie swojej, swojej, swojego wpływu na to, na swoje życie, to jest takie budowanie swojej siły i to jest budowanie, czy ma wpływ, tak, na to, jakie ty podejmujesz decyzje swoje życiowe tutaj. Czy yy, skupiasz się całkowicie na, tam, na tamtej osobie, czy bardziej dbasz o swój dobrostan, o to, żeby zadbać o siebie. Czy jeszcze walczysz o tą miłość? Czy tu jest takie uzmysłowienie sobie, bo bardzo pomaga, jeżeli jesteś w takiej sytuacji, uzmysłowienie w sobie, bo tu są, patrzcie, pojedyncze osoby, że nawet jak jestem sam, to doświadczyłem miłości, doświadczyłam miłości. Czy to jest sprawiedliwe? Jak mówi moja przyjaciółka, życie nie jest sprawiedliwe, trzeba się z tym pogodzić. Jest to jakiś tam plan duszy, że taką, taką sytuację miałeś, czy miałaś przeżyć.
Nie chcę mówić o sprawiedliwości czy niesprawiedliwości, bo to nie... Ja tego nie wiem. Ale pokazuje się, że ta relacja się zakończyła po to, żebyś ty, ty stał się, czy stała się silniejsza, mocniejsza i teraz będziesz wybierać bardziej świadomie, bo na karmę nie mamy wpływu. Ktoś się po prostu pojawia, jak spada z nieba i jest bardzo intensywnie, bardzo mocno, bardzo tak, no, że po prostu rozmawiasz z kimś godzinę, a czujesz się, że Boże, przecież przynależymy do siebie, nie? To przeznaczeniowe podejście do związku, bo to było przeznaczenie, czasami też tak mówię, mówimy. I to ona, tak, ona się przepracowuje, ale swoją część, swoją część karmy bierz na siebie. Nie patrz na tą partnerkę, nie patrz na tego partnera, tylko pracuj nad tym, żeby dawać światu i, bo yy, <laughs> światu sobie i w relacji, w której jeżeli jesteś, jak najwięcej miłości. Czy to jest, czy karma jest odrobiona? No, pytanie za sto punktów, za milion złotych. Czy ta lekcja jest odrobiona? W paziu buław? Nie jest. W paziu buław nie jest. To jest, ale już się coś ruszyło, to już jest, to już wiesz, że, że to, może już zdajesz sobie z tego sprawę, że to właśnie może było karmiczne, jeżeli to będziesz oglądał. To tak, to jeszcze przez jakiś czas u siebie odrabiaj tą lekcję, czyli daj, dawaj zgodę na to, że tak miało być. Miałem się nauczyć tego i tego w tym związku. Miałam się nauczyć właśnie tego kochania, tego kochania siebie, stawiania granic, różnych rzeczy. I przyzwolenie na to, że to była miłość. I potem z nowym podejściem, bo tutaj jest, no to koło się chyba nie zamknęło, bo nie jestem w stanie, bo jest czytanie kolektywne i mi jest trudno aż tak mm, zanurzyć się w tą energię, żeby, bo to na czytaniach osobistych to już wtedy ja dopytam, ale dobrze, czy to już dopytam, czy to jest nowa energia, energia, yy, bo karmę mamy cały czas, to nie jest tak, że karmę odrobimy do worka i już potem jesteśmy wolni jak ptaki. Nie, no między innymi po to tu jesteśmy, żeby właśnie doświadczać. Dusza chce, w aniołkowie dusza nie doświadcza, bo tam istnieje świat, byty są idealne. I ziemia jest fantastycznym miejscem na to, żeby doświad-, żeby dusza podoświadczała, co to znaczy smutek, radość, szczęście, gniew, złość. Tu jest cała paleta. Ponoć dusze twierdzą, że to jest zajebiste miejsce do doświadczania. No, zdaje się, że jest. Dlaczego ten paź e, buław? Co tu się pokazało? Czy to jest ta lekcja? I mamy magika. To znaczy, że jesteś W zależności, trzy scenariusze jeszcze powiem na końcówkę tego czytania. Jeżeli czujesz, że to była miłość i masz w sobie zgodę na to, to była miłość i poszedłeś dalej, zostawiłeś to w przeszłości, to zaczynasz swój nowy krąg w magu, jako, jako mądrzejsza, bardziej doświadczona dusza, jako bardziej świadoma osoba i wchodzisz w nowy cykl. Jeżeli masz jeszcze tą, ta relacja, ten związek trwa, to, to dopóki nie poczujesz, to co się jeszcze musi wydarzyć, żebyś mógł ten związek zakończyć, że e, ile jeszcze będzie e, awantur, kłótni, nie, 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 niezrozumienia, ile jeszcze dasz radę ciągnąć ten związek, tak żeby móc wejść w tym paziu w nowe i wtedy też, ale u ciebie, jeżeli jesteś w tej drugiej sytuacji, to jeszcze potrwa. Trzeci scenariusz, jeżeli e, ta osoba zmarła, to, to jest do przepracowania, znaczy to jest to twoja końcówka i to poczucie z osamotnienia, ono się powinno zmienić w magiku. W tym, co przyniesie nowy cykl. I e, to zawsze pamiętajcie, że związki karmiczne, to, tych związków się nie zapomina. Posłuchajcie sobie swoich babci, jakichś ciotek, które mają sto milionów lat i mówią, a ja tego Ryśka będę pamiętała do końca życia. To to jest taka, taka relacja, taki związek, że gdyby wam dano nową szansę, gdyby były inne zbiegi okoliczności i tak dalej. Ale one, tak jak mówiłam, rzadko kiedy yy, się spełniają happy endem, bo one nie po to tutaj, po, nie po to takich związków mamy tutaj doświadczać. Więc jeżeli to jest osoba zmarła, to, yy, to poczucie samotności ci minie. Będziesz albo pogodzisz się z tym, że jestem sam, sama już do końca życia i wtedy wchodzi pach, nowa lekcja yy, i wtedy ruszy do przodu. I tu jest jeszcze taka, czy ta lekcja jest odrobiona. Yy, tak mi teraz przychodzi do głowy, że w tym paziu buław, bo najpierw powiedziałam, że nie, ale przy tym magiku to jest albo nowy rozdział tej lekcji się otwiera dla niektórych, a dla niektórych nowy rozdział w ogóle innego doświadczenia karmicznego. I tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego weekendu przedłużonego. Mój nie był miły, ale no, moja też doświadczam. Jestem zadziwiona tym, co mnie spotkało. Buziaki, pozdrawiam. Pa!